In the long hidden past was a world just like ours, once beautiful, but every flower dies. In the soul of the man was a heart brave and red, but cursed hearts can grow an ugly side. But I got you, you got me, got a chance, I believe. Love will come and break this spell tonight. Only love survives. Only love survives. In the land cold and wet was a hope and a threat. It came crawling through the cover of the night. In the fear of defeat was a chance I believe to return to who we once were meant to be. Well, I got you, you got me, got a chance, I believe. Love will come and break this spell tonight. I got hope, there's a way we can make it one more day. Love will come and break this spell tonight. Only love survives. Only love survives. Oh. I got you, you got me, got a chance, I believe. Love will come and break the spell tonight. And I got hope, there's a way we can make it one more day. Love will come and break the spell. Love will come and break the spell tonight. Only love survives. Only love survives.
Witam, jestem GameBoy dziewięć siedem siedem, a to jest już, zapowiadam wcześniej, odcinek z serii ym, no, budowania z Minecrafta. Yy, nie wiem, jak ona będzie się nazywać, jakoś tam będzie. No dobra, no to może opiszę to, co na razie zrobiłem. Z tego, co widzieliście, yy, zbudowałem ten to domek, ale do niego później. Yy, no to mm, zacznijmy. To będzie y, kilka miast. Taka jakby kraina połączona w jedno. Yy, jakby jakiś wielki kraj. No dobra, to to jest droga wojewódzka numer jeden. Tutaj ta główna. Yy, tam jest droga do Zagrajmerowa, a tutaj jest Wieczorkowo. No to Wieczorkowo, a tutaj opuszczasz Wieczorkowo. No to idziemy. Ulica M. Diaksa. W tą stronę. Y, Tutaj już nie ma linii, dlatego, bo to jest mniej główna ulica. Tutaj droga dla pieszych. Nie ja to pisałem. Ym.
Ulica M D X-a. Tam się kończy. Mm, ulica M D X-a jeden. No to wchodzimy. Yy, to jest budowane na według projektu budynku. Yy, link do niego będzie w opisie. Ekomas, śmietnik. Link do pomysłu też w opisie. Tutaj brama i wejście do garażu, ale tam później. Yy, tutaj basen też później. Yy, to idziemy. Dom pana Damiana, pana Eryka, pana Tomasza. Wchodzimy. I co tu mamy? Będzie trzeba to poprawić. Ktoś popsuł, ktoś się bawił. Kibelek. Mm. Tutaj mamy pracownię i laptop. Taras. Stolik. Basen. Mm. Kominek. Półki tam też. I tutaj kuchnia i jadalnia. Sorry, że tak ciasno, ale... <laughs> Link dopiero po trzecim odcinku do mapy będzie, więc na razie nie proście. Mm, teraz zejście w dół. I tutaj już jest tak trochę bardziej ciekawie. Yy, kibelek. Tutaj trzeba poprawić. Yy, tutaj wanna. Stoliczek. Szybko. Składzik na narzędzia. Przejście do garażu. Motorek. Pusta skrzynia. Już coś jest. Mm. Barek. Napoiki. Tutaj stół do gry w karty. Tutaj dyskoteka. Taki le- będzie lepszy klimat. Mm, tutaj taka kuchnia.
Taka na dyskoteki bardziej. Czy coś w tym stylu. I idziemy już na ostatnie piętro praktycznie. Nie licząc dachu. Yy, łazienka, tutaj taki, taka wanna, nie mieliśmy jak zrobić. Yy, tu kibelek. Tutaj taka prowizoryczna szafeczka, umywalka. Nie wiadomo co to. Tu komin od kominka. Ym, pokoik, sypialnia z lampką nocną. Tutaj tak samo wyjście na balkon. Tutaj niestety się tłok wysuwa, ale to szczegół. I idziemy dalej. Tutaj jakaś skrzyneczka. I tutaj też wyjście na balkonik i łóżeczko. Trzeba dorobić jakąś szafeczkę nocną albo coś w tym stylu. I idziemy na samą górę. Tutaj już takie bardziej kominy wentylacyjne, trzy. Mm. Tutaj komin od kominka. Yy, tutaj mm, takie panele fajne, takie coś tam wizualny efekt dają. I może teraz pójdziemy się przespać. I idziemy na dół. I wszystko. W, w realizacji tego filmiku pomógł mi yy, Tomek, wymieniony tutaj, ponieważ on yy, pomógł mi w budowie yy, pierwszego piętra, tamtego na sam, tego na górze. Ym, ponieważ mi by to zajęło, jeszcze bym robił chyba ze dwa dni to, bo jednego dnia zrobiłem tylko pierwszy, pół pierwszego piętra i y, piwnicę, więc jeszcze bym musiał nagrać to, to trochę by zajęło. Yy, te rozmazywanie się to nie są lagi, to jest tylko taki ten efekt dodany przez modyfikację, więc jeżeli będziecie chcieli, to proście. Yy, wtedy dodam do opisu filmiku yy, link do paczki modyfikacji, której używam.
Jeszcze tylko zniszczymy tą, ten napis droga dla pieszych. I się żegnam. Myślę, że wam się podobało. Starałem się nie przerywać, jak mówię. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie najlepiej pozytywnie, czyli łapkami w górę i dodawaniem do ulubionych oraz y, ym, pisanie komentarzy. To jest śnieg. Cześć.